Cześć! Zaczynasz swoją przygodę rowerową, a być może jesteś już doświadczonym rowerzystą. Obojętnie czy to M T B, czy szosowa, czy zwykła przejażdżka po mieście. Pamiętaj o dziesięciu najważniejszych punktach, które z Twojej wyprawy rowerowej uczynią ją przyjemną i bezpieczną. Pierwsze. Kask. Kask jest Twoją poduszką bezpieczeństwa, więc zawsze miej go na głowie. Punkt drugi. Bądź widoczny. Odpowiedni strój, ale przede wszystkim rower wyposażony w lampkę przednią i lampkę tylnią sprawią, że będziesz jak latarnia. Punkt trzeci. Hamulce. Zdecydowanie przed wyjazdem dokręć, sprawdź, czy wszystko gra, czy przedni i tylny hamulec jest sprawny. Lepiej zatrzymać się metr wcześniej niż metr za późno. cztery. Zaplanuj trasę, zwróć uwagę, jak daleko jesteś w stanie dojechać na swoim rowerze elektrycznym, ponieważ dla osób, które po raz pierwszy zaczynają swoją przygodę z rowerem elektrycznym, musicie pamiętać, że niestety są plusy i minusy. Ogromnym plusem jest to, że jednak ułatwia podróżowanie, zwłaszcza w terenie górskim, gdzie jesteś w stanie wjechać wyżej i dalej, a z drugiej strony bardzo szybko możesz się przekonać, że rower elektryczny bez baterii jest ciężki i trzeba go nieść, ponieważ bez baterii silnik stawia taki opór, że jazda nim jest bardzo trudna. Jeżeli się zgubisz podczas swojej wycieczki, pamiętaj, że w dobie cyfryzacji zegarek czy telefon ułatwią Ci sprawę, jeżeli posiadasz i umiesz posługiwać się G P S-em. pięć. Odpowiedni strój to Twój komfort, a nie Twój wróg. I tak w większości przypadków zabierasz ze sobą plecak, więc z pewnością zmieścisz tam kurtkę przeciwdeszczową czy jakąś cieplejszą bluzę. W momencie, kiedy zmęczyłeś się ciężkim podjazdem, jesteś spocony i chcesz odpocząć, a nagle wieje, założysz tą kurtkę i wtedy poczujesz ten komforcik. Dlatego zdecydowanie ubiór na cebulkę jest Twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. sześć. Rękawiczki, ochraniacze. Nikt z nas nie zakłada, że podczas naszej wycieczki rowerowej będziemy mieli kontakt z drzewem czy asfaltem, ale zdecydowanie lepiej zapobiegać niż leczyć. siedem. Zasada ograniczonego zaufania. Pamiętaj, że nie tylko Ty jesteś na drodze. Ja jako ratownik medyczny bardzo często wyjeżdżamy do zdarzeń, gdzie poszkodowany to osoba poruszająca się na rowerze lub też hulajnodze i mi-, mijając się prostą dróżką, zderzyli się ze sobą. Dlatego miej oczy dookoła głowy i przewiduj sytuacje, które mogą być dla Ciebie lub też dla innego niebezpieczne. osiem. Odwodnienie może zakończyć Twoją podróż rowerową, dlatego pamiętaj, że bidon jest Twoim sprzymierzeńcem i zabieraj go zawsze ze sobą, nawet na krótkie wycieczki, ponieważ uzupełnianie płynów jest bardzo istotnym elementem naszego funkcjonowania. dziewięć. Apteczka rowerowa Ostatni czas coraz więcej zauważam, że podczas podróży rowerowych osoby mają ze sobą apteczkę. Nigdy nie jesteśmy przygotowani i nigdy nie planujemy jakiejś, jakiegoś wypadku czy zdarzenia, dlatego lepiej dmuchać na zimne i mieć to po prostu ze sobą. Dziesiąta najważniejsza zasada. Jeżeli te dziewięć, o których wspomniałem, będziesz przestrzegał, to jestem pewien, że będziesz miał komfort, przyjemność i przede wszystkim radość z jazdy na rowerze, a jedyne, co będziesz kolekcjonował, to wspomnienia i super pamiątkę w postaci zdjęć, a nie w postaci ran czy obrażeń.